Książka o cnotach i występkach? Co za dziwaczny, nie dzisiejszy pomysł. Odpowiadam na ten zarzut, że cywilizacja, która ma takie podejście do cnót i występków, wkrótce sama stanie się dziwaczna i nie dzisiejsza. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale PCh24TV w programie BookTube. Pozwolę sobie przytoczyć jeszcze jeden fragment z tej samej książki. Cytuję. Cywilizacja, w której żyjesz teraz, czytając tę książkę, to cywilizacja, która dziś przeżywa ewidentny kryzys. Może przedśmiertne drgawki, wije się groteskowo jak zdychające zwierzę i wirując wpada w otwór odpływowy. Ta cywilizacja została stworzona na podstawie boskiej mapy. Na tej mapie najbardziej rzuca się w oczy jaskrawy fakt istnienia dwóch dróg. Jedna droga wiedzie do życia, a druga do śmierci. Istnieje dobro, istnieje też zło. Jest słuszność, jest i niesłuszność. Koniec cytatu. Te słowa zapisał Peter Kreeft w roku 1992 w swojej książce Powrót do cnót, która w Polsce ukazała się w roku 2014 nakładem wydawnictwa Sióstr Loretanek w tłumaczeniu pani Magdy Sobolewskiej. W Polsce wówczas, w roku 1992, kiedy ta książka ukazała się w Stanach Zjednoczonych, raczej, sądzę, nie odczuwaliśmy przedśmiertnych drgawek cywilizacji pogrążonej w kryzysie. Bardziej były to dla nas ostatnie drgawki komunistycznego zniewolenia. Poczucie, że otwiera się przed nami coś nowego. Była to raczej nadzieja na lepsze jutro, ostateczne wyswobodzenie się z pozostałości komunizmu, choć tym nadziejom pewien cios zadał tak zwany lewy czerwcowy. Jeśli młodsi widzowie i czytelnicy nie wiedzą, o co chodzi, sugeruję sprawdzenie w internecie daty 4 czerwca 1992 roku.
Nie zapomnijmy także, że na tronie papieskim zasiadał nasz ukochany Jan Paweł II. Kiedy czytamy te zdania z tej książki dzisiaj, wydają się one bardziej adekwatne do sytuacji, jaką obserwujemy wokół nas teraz. Sytuacji, w której świat ewidentnie pogrąża się w coraz większym szaleństwie, obłędzie czy najzwyczajniej w świecie opętaniu, niszcząc to, co stanowiło o pięknie cywilizacji europejskiej, co gwarantowało zarówno jej rozwój, jak i ekspansję. Nawet świętego Jana Pawła II nie oszczędzono, atakując go pośmiertnie i przypisując mu odpowiedzialność za przestępstwa, których bez wątpienia nie był winien. Byłby zatem Peter Kreeft jakimś prorokiem, czy też po prostu to, co dzisiaj tak dotkliwie odczuwamy i zaczynamy obserwować również w Polsce, było wówczas wyraźniejsze z amerykańskiej perspektywy? Urodzony w roku 1937 Peter Kreeft jest profesorem filozofii w Boston College. Ten nawrócony z protestantyzmu apologeta katolicki jest autorem prawie 100 książek, które obejmują apologetykę katolicką, filozofię, teologię, publikacje dla dzieci, a także jedną powieść. Jego ulubioną postacią jest Sokrates, który też jest bohaterem jego tekstów, wprowadzając czytelnika w różne zagadnienia z dziedziny właśnie teologii, filozofii, wiary, apologetyki katolickiej, oczywiście za pomocą dialogu sokratejskiego. Kreeft napisał nawet całą serię książek, które mają w tytule imię wielkiego filozofa. Na przykład Sokrates spotyka Sartre'a, Sokrates spotyka Kartezjusza, Sokrates spotyka Jezusa i tak dalej. Podaję tłumaczenia tytułów angielskich, więc proszę tych książek nie szukać w księgarniach czy bibliotekach. Zdaje się, że żadna z nich nie została niestety przetłumaczona. Nic zatem dziwnego, że wśród publikacji Petera Kreefta znalazł się m.in. podręcznik logiki zatytułowany, a jakżeby inaczej, Logika sokratejska. Ponownie podaję tłumaczenie tytułu angielskiego. W tym podręczniku tak pisał w przedmowie, cytuję. Ta książka to dinozaur. Dawno, dawno temu w Śródziemiu dwie rzeczy były odmienne.
Po pierwsze, większość studentów uczyła się starej logiki, w cudzysłowie. I po drugie, potrafiła w młodszym wieku myśleć, czytać, pisać, organizować i argumentować dużo lepiej i bardziej naturalnie niż potrafi dzisiaj. Jeśli sądzicie, że te dwie rzeczy są niepowiązane, to prawdopodobnie wierzycie, że bociany przynoszą dzieci. Koniec cytatu. Przytaczam te fragmenty z książek Petera Kreifta nie bez przyczyny, po to, by dać próbkę stylu, jego poczucie humoru, a także talentu, jakim jest zgrabne ujmowanie zagadnień przy zastosowaniu aforyzmu, paradoksu, a przede wszystkim reguł logicznego dowodzenia i rozumowania. Pod tym względem, a także pod względem swojego dorobku literackiego, pod względem publikacji, Kreeft przypomina najlepszych apologetów katolickich: Chestertona, Belloca, Fultona Sheena czy C.S. Lewisa, który był wprawdzie Anglikaninem, ale wywarł ogromny wpływ na sposób myślenia i pisania zarówno wielkiego arcybiskupa Fultona Sheena, czy właśnie Petera Kreifta. Ich wszystkich bez wątpienia łączy również poczucie humoru. Nieskromnie dodam, że wprowadziłem przed laty książki Petera Kreifta do Polski i robiłem to z różnym powodzeniem, próbując zainteresować różne wydawnictwa jego publikacjami i z różnym powodzeniem tłumacząc je na język polski. Pierwszą książką, która ukazała się w języku polskim, książką Petera Kreifta, była publikacja Aniołowie i demony. Powrót do cnót to jedna z tych znakomitych książek Kreifta, która powinna znaleźć się na półce zarówno szanującego się apologety katolickiego, jak i w ogóle katolika. To książka będąca reakcją na obecny kryzys cywilizacyjny, który to kryzys zaostrzyła jeszcze pandemia, czy też plandemia. Nie jestem specjalistą od chorób zakaźnych, więc nie będę się tutaj mądrzył. W każdym bądź razie epidemia koronawirusa, która stała się pretekstem, no cóż, do odbierania ludziom podstawowych praw i wolności, w tym prawa do kultu religijnego, uczestnictwa we mszy świętej i w sakramentach. Różnica może jest jedynie taka, że w chwili powstawania powrotu do cnót, zagrożeniem, przed którym głównie drżała ludzkość, była zagłada w wyniku ataku nuklearnego i to widać w tej książce, więc zamiast bomby atomowej można by tutaj wstawić COVID-19.
Analizując stan naszej cywilizacji, autor pisze o dwóch wspomnianych już na początku drogach, a właściwie przypomina naukę znaną z Biblii, a także na przykład ze współczesnego Pismom Nowego Testamentu, dokumentu, starego dokumentu chrześcijańskiego o nazwie Didache, który otwiera zdanie, cytuję: dwie są drogi, jedna droga życia, a druga śmierci. I wielka jest różnica między nimi. Koniec cytatu. Kreeft przytacza w swojej książce słowa C.S. Lewisa, między innymi z podziału ostatecznego, w którym wielki angielski pisarz mówił tak, cytuję: Ostatecznie ludzie dzielą się tylko na dwie kategorie. Tych, którzy mówią Bogu bądź wola Twoja, i tych, do których Bóg powie na końcu bądź wola Twoja. Koniec cytatu. A dalej sam już Kreeft dodaje od siebie, cytuję: Jeśli ta nauka nie jest prawdziwa, to cała Biblia jest kłamstwem, bo każdy wers zakłada albo głosi tę właśnie naukę. Jeśli zaś jest prawdziwa, to tłumaczy ona zamęt i rozkład naszego społeczeństwa. Zgubiliśmy się, bo wyrzuciliśmy mapę. Dlaczego nie próbujemy jej odzyskać? Bo jest stara, bo jest nie na czasie. Ale jeśli krok za krokiem zbliżamy się do przepaści, najbardziej postępowy jest kierunek wstecz. Koniec cytatu. I stąd proponowany w tytule tej książki Powrót do cnót. Oczywiście Peter Kreeft nie podaje tego rozwiązania współczesnego kryzysu bez uważnej analizy sytuacji i kieruje się zasadami znanymi każdemu lekarzowi, które można streścić w czterech punktach. Po pierwsze, obserwacja symptomów, po drugie, diagnoza choroby, po trzecie, rokowania, czyli prognoza wyzdrowienia oraz po czwarte, recepta, czyli sposób leczenia. Wzorem dawnych mistrzów, takich jak święty Tomasz z Akwinu, Kreeft nie poprzestaje na przedstawieniu tylko katolickiego punktu widzenia. Pokazuje, jakie obserwacje poczynili w ciągu wieków inni, a wśród nich między innymi tacy myśliciele jak Budda, Stoicy, Platon, Luther, Marx czy Freud i jakie symptomy ci myśliciele zauważyli, jaka była ich diagnoza i prognoza, a ostatecznie recepta.
I dopiero na tym tle pokazuje w swojej książce przewagę myśli Chrystusa, nauk Chrystusa. Oczywiście ktoś może to negować, ale nie może zarzucić Kreeftowi braku logiki, na który zresztą cierpi współczesny dyskurs. I to jest jedna z ważnych zalet tej książki. Klarowny, logiczny wywód, ilustrowany, jeśli zachodzi taka potrzeba, zarówno odpowiednimi rysunkami, jak i tabelkami, by jak najwyraźniej przedstawić tok rozumowania, a jednocześnie błyskotliwy i niepozbawiony humoru. Nic w tym dziwnego. Pamiętajmy, że Kreeft jest przecież autorem podręcznika logiki i miłośnikiem dialogów sokratejskich. Kreeft prezentuje w swojej książce zarys historii duchowości i dochodzi do wniosku, że być może jesteśmy obecnie w tak zwanej epoce osiowej. Wyrażenie epoka osiowa zaczerpnął on od Karla Jaspersa, który z kolei użył go dla opisania wieku VI przed Chrystusem, kiedy to, cytuję, ludzka świadomość na całym świecie zaczęła się obracać jakby wokół własnej osi i zwróciła się ku samej sobie. Koniec cytatu. Kreeft przedstawia tę historię duchowości obrazowo, w sposób przystępny, więc proszę się nie przerażać nazwiskiem Karla Jaspersa, jako dwie wypływające z mokradeł rzeki, które łączą się, a potem znowu rozdzielają i ponownie zanikają na mokradłach. Epoka osiowa Jaspersa to byłyby te pierwsze mokradła. Druga, nowa epoka osiowa to te mokradła drugie. A więc dzisiaj bylibyśmy, no cóż, ponownie na bagnach. Nie będę przedstawiał szczegółowo wywodów Kreefta, można znaleźć je w pierwszej części tej książki, do lektury której zachęcam. Jej część druga, obszerniejsza, zawiera rozważania na temat czterech cnót kardynalnych i trzech cnót teologicznych, które są przecież wyeksponowane też w tytule, oraz błogosławieństw z kazania na górze przeciwstawionych siedmiu grzechom głównym. Może jedynie na koniec pozwolę sobie przytoczyć jeszcze tylko jeden fragment. Cytuję. To prawda, przerażająca prawda, że ludzkość bez cnót nie ocaleje. Że jeśli nie wrócimy do cnót, wkrótce wrócimy do dżungli albo do piachu.
Ale nie uratujemy się, jeśli nie mamy motywu, by się ratować, a to prędzej czy później musi zaprowadzić nas w dziedzinę ostatecznych racji, w dziedzinę religii. Koniec cytatu. Resztę wywodu można znaleźć w tej fascynującej książce Powrót do cnót Petera Kreefta. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z Panem Bogiem.